Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Turbo Dzieciaka. Dzisiaj jest ze mną Krzysiek, tak? Krzysiek jest zawodnikiem Akademii Młodego Piłkarza Gol. Grasz na pozycji obrony. Czyli mamy dzisiaj obrońcę, zobaczymy, jak obrońca sobie poradzi z zadaniami, które dla niego przygotowałem. Żółwik i powodzenia. Słuchajcie, pierwsze zadanie Krzyśka: trafić z linii pola karnego bezpośrednio w poprzeczkę. Proste, Krzysiek? Czy trochę trudne? Jak myślisz? Trochę trudne? To zobaczymy. Powodzonka jeszcze raz i zaczynamy, dobrze? Troszkę pod kątem. Będzie ci łatwiej pod kątem, czyli daj sobie krok w tą stronę. Jak tutaj, o właśnie, i teraz będzie ci łatwiej po prostu. No, pięknie. Drugie zadanie Krzysia: trafić bezpośrednio z prawego rzutu rożnego do bramki. Tak, żeby piłka bezpośrednio, bez żadnego kontaktu wpadła do bramki. Proste, trudne, średnie. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Ja ci życzę powodzenia. Żółw. I pierwsza. Podchodzę do końca nogi. Trzecie zadanie Krzyśka: trafić bezpośrednio z lewego rzutu rożnego do bramki. Bardzo trudne zadanie, myślę. Lewa noga w historii tylko dwa razy została trafiona, więc zobaczymy, jak sobie Krzysiu poradzi, dobra? Żółw.
Tak się bije rekordy. Słuchajcie, czwarte zadanie dla Krzysia. Najprostsza forma żonglerki, czyli Krzysiek, zobacz. Koziołek, druga nóżka. Rozumiesz? Dasz radę? Dasz radę. Bum. Piła dla ciebie. Yy, piąta konkurencja Krzyśka, tym razem kręciołek. Krzysiek musi wykonać piętnaście obrotów w taki sposób. No i jeszcze trafić piłką do bramki, jakby było tego mało. Bardzo zwariowana konkurencja, ale chyba dasz radę, co? Dobra. No to wyjedziemy. Szybciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka, jeszcze pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dawaj teraz na piłę, dawaj na piłę. Aj, to mamy cię nie przewrócić. Słuchajcie, ostatnia konkurencja już Krzyśka. Trafienie z linii w taki sposób, aby piłka odbiła się dopiero za linią bramkową, czyli za tą długą linię, która jest w bramce. Proste? To już chyba proste, co? Powodzonka, pa. I próbujemy. Proszę. Zaliczone. Bezproblemowo.
Moim gościem był Krzysiek. Krzysiek, co było najtrudniejsze?
Strzelenie z prawego rożnego.
Prawy rożny najtrudniejszy, najłatwiejszy.
Lewy.
Lewy rożny. Tutaj Krzysiek pobił rekord Turbo Dzieciaka, także gratulacje. Oglądajcie odcinek z Krzyśkiem, zostawiajcie łapki, subskrypcje i do zobaczenia, tak? Piąteczka.